Struktury algebraiczne, część druga. Sprawdź, czy działanie A razy B równa się A plus B minus 4 określone na zbiorze R jest grupą. Grupa to taka struktura algebraiczna, która składa się ze zbioru liczb oraz określonego na nich działania. Posiada także określone warunki. Po pierwsze, jest to występowanie elementu neutralnego, to znaczy takiego elementu, który nie wpływa na wynik działania. Po drugie, działanie będące częścią grupy musi być łączne, czyli takie, w którym kolejność wykonywania szeregu działań nie wpływa na ostateczny wynik. Ostatnim warunkiem jest istnienie elementu odwrotnego, czyli takiego, że wynikiem działania między dowolnym elementem zbioru a jego elementem odwrotnym jest zawsze element neutralny. Łączność określamy poprzez sprawdzenie, czy A razy B razy C równa się A razy B razy C. Zatem A razy B razy C równa się A plus B minus 4 plus C minus 4 to się równa A plus B minus 4 plus C minus 4 to się równa A plus B plus C minus 4 minus 4 i to się równa A razy B plus C minus 4 minus 4 i to się równa A razy B razy C. Wynika z tego, że działanie jest łączne. Aby sprawdzić, czy działanie ma element neutralny, musimy poszukać rozwiązania równania A razy E równa się A. Czyli A razy E to jest A plus E minus 4. Czyli żeby E było elementem neutralnym, wyrażenie A plus E minus 4 musi być równe A. Czyli A plus E minus 4 równa się A.
Czyli e minus 4 równa się 0, czyli e to jest 4. Element neutralny istnieje i jest nim 4. Aby sprawdzić, czy działanie ma element odwrotny, musimy poszukać rozwiązania równania a razy a do minus pierwszej równa się e, gdzie e jest elementem neutralnym, a a do minus pierwszej elementem odwrotnym. Wynikiem działania między dowolnym elementem zbioru a jego elementem odwrotnym jest zawsze element neutralny. A razy a do minus pierwszej to się równa 4, z czego wynika nam a plus a do potęgi minus pierwszej minus 4 równa się 4. A z tego nam wynika, że a do potęgi minus pierwszej to się równa minus a plus 8, no co się równa 8 minus a. Czyli element odwrotny istnieje i jest nim 8 minus a. A do minus pierwszej to jest 8 minus a. Jeśli wszystkie trzy warunki zostały spełnione, to możemy stwierdzić, że działanie określone na zbiorze R jest grupą. Dziękuję za uwagę.